Także jeżeli masz takie zapotrzebowanie i chcesz się dowiedzieć, jak wygląda, bo to wiecie, ta analiza karmiczna, ona obowiązuje na całe wcielenie, do końca wcielenia obowiązuje. Ten rok zaczął się dosyć intensywnie. I ja nikogo nie namawiam oczywiście, ja Wam tylko mówię o tym, co wymyśliłam, bo <laughs> naprawdę to jest, jestem zachwycona tym wynalazkiem. I naprawdę też bardzo polecam właśnie też dla dzieci to zrobić. Dla dzieci, bo tu się okazuje, że te kryształowe dzieci są w środku nas, wśród nas i ta analiza to pokazuje. Tak, bardzo to pokazuje, że rodzą się dzieci wrażliwe, które potrzebują specjalnego traktowania, w sensie takiej dużo miłości, dużo przestrzeni, dużo zrozumienia, dużo ciepła. I to nie są dzieci, jeżeli te dzieci nie będą wysłuchane, jeżeli te dzieci nie będą ukochane, to one będą po prostu tatuować się całe, żeby tylko tak, będą mieć skłonności do jakichś narkotyków, do alkoholu i do nieciekawego towarzystwa, które niby ich rozumie, a nie rozumie. Zresztą wiecie, o czym mówię, tak?